Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na premierze wznowie zdrapki Krzyżówka X X L. E, tutaj stara edycja się jeszcze nie skończyła. Mamy już wznowienie. E, zdrapka kosztuje dziesięć złotych. Tak się prezentuje. Tym razem są e, te same tutaj kolory na krzyżówce. Poprzednio były trzy różne. E, oczywiście tabela wygranych od dziesięciu złotych do stu pięćdziesięciu tysięcy. Szukamy y, trzech wyrazów. Na pierwszej, drugiej bądź trzeciej. Trzecia nam pomnoży. Y, ewentualnie jeszcze możemy znaleźć bonus. Ja mam przygotowane pięć sztuk. Jedną zdrapę sobie z Wami całą, a tutaj w tych czterech zostawiłam po sześć y, literek na dole i mam tutaj y, numer trzy, dziewięć, dwanaście, siedemnaście. Całą zdrapkę z numerem dwadzieścia trzy wydrapiemy razem i tutaj w trójce mam pewniaka. Utworzyły mi się już trzy słowa. Mam udo, gody i Bóg. Chyba że coś tam namieszałam. To tak, tutaj w tej drugiej mam jeszcze, tutaj w tym numerze trzecim mam dwa słowa. Numer dziewiąty. Tutaj nie ma nic. Numer dwanaście. W pierwszej jest jeden, w drugiej jest jeden i w trzeciej jest jeden wyraz. I numer siedemnasty. W pierwszej nie ma nic, w drugiej jest jeden i w trzeciej tutaj chyba nie ma nic z tego co kojarzę. No, tak by się przedstawiało. Dobrze, i co? Pewniaczka zostawię sobie na koniec. Wydrapiemy sobie tą całą krzyżówkę, a potem dodrapię z Wami tamte pozostałe. Ja mam dziś wkład pięćdziesiąt złotych, oczywiście R i E. W bonusie cebula, czyli E wpada do bonusu. Tutaj R, E. Tu jeszcze jedno i jeszcze jedno R. No dobrze, teraz na drugiej tutaj. No postaram się to w miarę tak szybko. Nie będzie to pewnie ładnie wyglądać, ale no dobra. Czyli to tyle. I trzecia krzyżówka E i R. Tutaj, tu i tu.
E i R. Ok. H oraz B. B wpada w bonusie. Tutaj na tej drugiej B i B. Literki H nie widzę. Ok. I na trzeciej jest B, jest H. I to wszystko. Kolejne dwa, dwie literki Y i J. No to tych liter w bonusie nie ma. No a tutaj Y i J. Na pierwszej tutaj. Ok. Y jest. Tutaj jest. Tu i tu. Literka J też. I na ostatniej Y, J, tutaj Y. I tu jest jeszcze jedno Y. Z i I. Czyli bonus na razie tutaj stoi, nie ma nic. I, I, Z, I. Na drugiej Z, tu jest I, I, I. I to wszystko. A na trzeciej I oraz Z. Tyle. Kolejne dwie literki N i A. No to w bonusie A wpadło. N, A tutaj. Tutaj jeszcze A. No dobrze, to tyle. Krzyżówka druga. A. Tu jeszcze było B. N i A. Tutaj. Mm. Ok, więcej nie widzę. I na ostatniej A, N, A, A.
Ok, to tyle. Kolejne dwie litery jest to C, y, T i D. O, w bonusie nie ma. No dobrze, tu tak, tutaj mam T, T, T. Tu jest D. Wszystko. Na drugiej T i D. Tutaj jeszcze, tutaj. Ok. No i na ostatniej jest T, D, T. I tutaj jest litera T. Kolejne dwie literki to P i O. Czyli w bonusie nadal nic. P oraz O. Tu wszystkie. Tutaj tworzy się Batory. No i to jest pierwsze słowo. A tutaj na tej P, O. Ok. No X to na pewno, ale jest U, które wpadło do bonusu. I tutaj jeszcze tworzy się nuta. To jest na tej pierwsze słowo. Tu jeszcze, tu nie, bo tu jest W. No dobra, to by było na tyle. A na tej drugiej litera U i X. U jest jeszcze tu, X nie widzę. I na trzeciej U, U, tutaj. No i to wszystko. Dobrze, ostatnie dwie litery jest to L i K. Ach, nie dali C. L i K. Tutaj K.
L, L. Utworzyło się K, czyli drugie słowo. A teraz na tej K, L, K, to to wszystkie. I na ostatniej tworzy się oko. S nie było, tutaj L, L, Edyl, drugie. I tu jest jeszcze L i tu jest K. Wydaje mi się, że nic. Było razy trzy. W bonusie mogło być czterdzieści, a ja mam kontrolne różne. D Z czy D N? No, coś się chyba pozmieniali kontrolne. I J. No dobra, ta przegrana. E, no to dziewiątka. O i A. A wpadło do bonusu. Tutaj, tu. O, A. No dobrze, to by było na tyle. Na drugiej teraz O, Ada tworzy się. O, tutaj O, A. I tu jest A, i tu jest O. I jeszcze jedno A. I kolejna krzyżówka na dole. Tutaj mam tu, tu. No dobrze, trochę było tych literek. Następne dwie to S i J. J daje tutaj słowo ewakuacja. S jeszcze, tu też jest S. Ok, to na tyle. Druga krzyżówka jest S, S oraz J. To tyle. I tutaj na tej ostatniej S, J, tu i tu. Osad.
I kos, czyli dwa. Tu jest jeszcze S. No to L nie będzie, bo pewnie by dało słowo R i V. R i V. Krew to jest drugie. R to jest R, jest V i tu jest R. No ale tu nic nie daje. Tu jest jeszcze jedno R. Nie było T, nie było X na przykład. No, R, R jeszcze tutaj. No i to wszystko, czyli tutaj jak je namieszałam, zostaje jedno słowo i na ostatniej G nie było, R i V też nie ma. Też było razy trzy, tu była dyszka i kontrolne jest G i J i coś tam jeszcze oraz D. No dobra, czyli tutaj też nic. Numer dwunasty. W bonusie brakuje L i A, a mam F i D. Coś mi tutaj tak krzywo. F, D. Więc D, D, F. Mm. To jest jeszcze D. Na drugiej teraz F. I na ostatniej jest D i F. Dobra. Kolejne dwie litery to O i S. O, S. Moc. Utworzyło się słowo, ale to jest drugie. Moc i mim. Tutaj teraz O, S. Z też się tworzy drugie. Tyle. I na trzeciej O, tutaj, tu O i S. Jeszcze tutaj. I tu jest O. To tyle. Ostatnie dwie literki jest to Z i P. Ok, tutaj Z. Szermierz utworzyło się i to jest trzecie. I Zeus jest czwarte. Tutaj jeszcze Z. I tam było jeszcze O oraz P. Czyli wychodzi, że cztery. Mim, Zeusz, Szermierz i moc. A nie było, Y nie było, N nie było, L też nie było. No dobrze, czyli by było dwadzieścia złotych tutaj na tej. Literki K też nie było, A też nie było. No dobrze, to na fajnie, że coś jest. Z i P tutaj. Dobrze, i na ostatniej jest Z, Z, tu jest P, P i P. Tutaj tworzy się por i mit jest. Tu jest jeszcze Z, Z. No okej, no to ja więcej nie widzę. Było razy jeden, w bonusie mogło być trzydzieści, a ja mam kontrolne C C, czyli chyba się nie zmieniły. Dobra, dwadzieścia złotych wpada, fajnie. Kolejna, numer siedemnaście. Ups, coś mi tutaj uciekło. Ostrość. L i X. No L to na pewno X potrzebne, L w bonusie, a X to... A jest tutaj nawet X, proszę. L, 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 L. Tu jest jeszcze L. I tu na drugiej teraz jest X, o proszę. Tu jest L. I na tej trzeciej L jest tutaj, a X nie widzę. Kolejne dwie litery to K i C. K do bonusu.
Tutaj C, jest też K i C. Teraz na tej K, C. Ok. A na ostatniej tworzy się oko. No i to jest pierwsza chyba, tak? I to wszystko. Ostatnie dwie literki jest B i W. No nie dali tego P. Szkoda. Byłby bonus, fajnie. Tutaj W daje słowo walc. Jeszcze jest B. Tutaj owad. Tu jest jeszcze W. No dobrze, ale są tylko dwa, tak? Walc i owad. Ok, a na tej W, B, Babel tworzy się drugie. Tak, już tutaj też nic więcej nie widzę. Najwyżej kontrolne, bo już tutaj trwa odcinek sporo. B i B. No i to by było na tyle. W bonusie było razy dwa, tutaj dwadzieścia złotych. A ja mam kontrolną F oraz G. No dobrze, to przegrana i ta ostatnia z numerem trzecim. No, znowu ostrość mi ucieka, która jest wygrana już. W bonusie jeszcze brakuje trzech literek. No i tutaj, tak jak pokazywałam, mam trzy słowa. Ale jeszcze jest sześć literek E i X. E oraz X. Tutaj to tyle. Musiałam włączyć światło, bo tak pochmurno, jakoś dziwnie. E i X. Od razu lepiej.
E oraz X to wszystko. I na ostatniej jest E, jest tutaj, tu. Ok, to tyle. X-a nie widziałam. W i K. K w bonusie wpadło. Jest W, jest kicz. Tworzy się słowo. Tutaj jeszcze K, K. Na drugiej teraz X tu był. Tu W, K. A na ostatniej, czy coś dołożę? W i K. Nie ma nic więcej. Ostatnie dwie litery to M oraz J. Czyli bonusu znów nie ma. M daje tutaj słowo tym. M jeszcze tutaj. Na drugiej J, J i J i M. M i J. Jest kolejne słowo. Dobra, mam cztery. Bóg, Gody, Udo i Ziemowit powstało teraz. Yy, chyba że coś jeszcze ominęłam. Mnożnik, no razy jeden. Tutaj było pięćdziesiąt złotych, więc tak, jest dwadzieścia. Czyli na, mo-, na mojej premierze w wznowie trzy zdrapki przegrały, a trzy mam z wygraną, numer trzeci i numer dwunasty. E, tutaj mam po dwadzieścia złotych, więc na pięćdziesiąt złotych wkładu e, czterdzieści złotych mam odzyskane. I bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam udanych premier, e, kto tam drapie, fajnych wygranych i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!